Cześć, z tej strony Patrycja Krawiecka, PCA Poland Channel TV, a ze mną jest Tamara Szczęśniak, która została dzisiaj absolutną mistrzynią Polski Federacji PCA.
Tak, jestem szczęśliwa. <laughs> Zabrakło mi słów.
Tamara, w jakiej kategorii startowałaś?
To było figur, athletic, figur, tak, dokładnie. Sama nawet nie wiem, w jakiej kategorii. To ta pośrednia, jeśli chodzi o wielkość i umięśnienie kobiet.
Jak dobrze wiemy, jesteś zdobywczynią karty IFBB Pro League, a jednak jesteś z nami tutaj. Dlaczego?
Chciałam spróbować swoich sił w innej federacji. Chciałam zobaczyć, jak wyglądają organizacja, przygotowania i ogólnie jak wygląda całość oceniania. I muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona, ponieważ wszystko praktycznie idzie zgodnie z planem, oprócz tam jakiegoś ekscesu powiedzmy, ale wszystko było przygotowane i na 100%, tak. I to były już moje drugie zawody, więc mogę stwierdzić, że nie tylko na jednych, ale i na tych drugich również wszystko było super.
No właśnie, widziałam, że startowałaś nie tak dawno też w Federacji PCA. Jak ci tam poszło?
Też wygrałam. Wygrałam swoją kategorię, natomiast w overallu zajęłam drugie miejsce. Wygrała dziewczyna z wyższej kategorii.
A jakie masz teraz plany? Czy zostajesz jeszcze z nami w PCA, czy jednak już gdzieś uciekasz do tej Ligi Pro? No nam możesz zdradzić tę tajemnicę.
Planowałam spróbować swoich sił, powiedzmy, i wykupić kartę pro, natomiast to i tak, powiedzmy, gdzieś tam nie przekreśla tego, że w przyszłości mogłabym wrócić do PCA. Zobaczymy, no chcę się spróbować, chcę się rozwijać i po prostu jadę na razie do Bukaresztu za 2 tygodnie.
Jesteś zawodniczką doświadczoną. Jak oceniasz dzisiejszą organizację zawodów, w ogóle organizację zawodów PCA?
Nie, to tak jak powiedziałam przed chwilą, oceniam ją bardzo dobrze, ponieważ z doświadczenia wiem, że w poprzedniej federacji, w której byłam, organizacja była, powiedzmy, no gorsza, <laughs> znacznie gorsza.
Delikatnie mówiąc.
Dokładnie. Tutaj wszystko jest zgodnie z planem. Tak jak miało być. No wiadomo, czasem jakieś gdzieś tam ekscesy czy właśnie opóźnienia nie z naszej winy też występują, ale nie były to jakieś wielkie opóźnienia, ponieważ to było gdzieś 30 minut, więc jestem zadowolona. Tak.
A co teraz? Off-season? Po starcie w Bukareszcie.
Nie, nie, nie. Znaczy off-season to nie do końca. Myślę, że dalej będę działać i zobaczę tak naprawdę po następnym starcie, co dalej, tak? Bo będę musiała sobie określić jakiś plan i nie wiem, czy to będzie na wiosnę, czy to będzie dopiero na jesień. To się wszystko okaże, tak jak wypadnę po prostu.
Dzisiaj świętujesz, opijasz sukces?
Nie, już nie opijam. <laughs> <laughs> Nie, wracam do diety, dzisiaj już zjadłam to, co miałam zjeść, więc wracam sobie do swoich codzienności. Jutro na pewno idę na trening, trening nóg.
Super, Tamarko, bardzo Ci gratuluję. Należało Ci się, formę masz fenomenalną i życzę Ci sukcesów zarówno w Lidze Pro.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dzięki. <laughs> Gratulacje jeszcze raz.